W marcu kto siać nie zaczyna, biednyć to gospodarzyna. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Od przypomnienia, że marzec to czas wysiewów. Po zeszłotygodniowych nocnych przymrozkach nadchodzący tydzień zapowiada się na ciepły i wiosenny. W wielu rejonach naszego kraju możemy zatem wyjść z wysiewami do ogrodu, żeby posiać warzywa i kwiaty bezpośrednio do gruntu. Szczegółowo na ten temat mówiliśmy w naszych zeszłotygodniowych filmach z cyklu Ogród Warzywny i Ogród Ozdobny. W przyszłym tygodniu pojawią się kolejne. Przypominamy więc tylko, że dotyczy to m.in. takich gatunków jak rzodkiewki, szpinak, marchew, pietruszka, bób i groszek oraz groszek pachnący, chabry, gipsówka czy ostróżka ogrodowa. Przypominamy też, że połowa marca to idealna pora, żeby wysiać pomidory gruntowe na rozsady. Kontynuujemy też wysiew pomidorów karłowych, które zamierzamy potem uprawiać w donicach ustawionych w ogrodzie lub na balkonie czy tarasie. Na ten temat też pojawił się już w zeszłym tygodniu film na naszym kanale Ogród na co dzień. Pomidory to niezwykle bogata grupa roślin, a wysiewając je samodzielnie mamy do wyboru niemal setki odmian. Warto spróbować, bo nie jest to trudne i nie będziemy wtedy musieli kupować gotowych sadzonek w maju. Oprócz pomidorów cały czas na rozsady możemy siać jeszcze bakłażany i paprykę oraz różne warzywa kapustne, por, cebulę, sałatę i inne warzywa liściowe. O tej porze wysiewamy też wiele ziół, zarówno na rozsady, jak i bezpośrednio do gruntu. Są to w większości rośliny niewymagające i łatwe w uprawie, które mogą rosnąć praktycznie w każdym miejscu w ogrodzie lub na balkonie, w specjalnie stworzonych dla nich zielnikach, w warzywnikach, wśród roślin ozdobnych czy w zewnętrznych donicach. Na rozsady można w marcu wysiewać m.in. bazylię, majeranek czy stewię. Wprost do gruntu z kolei koper, pietruszkę liściową czy kolendrę. Więcej szczegółów o marcowym wysiewie ziół znajdzie się w naszym jutrzejszym, wtorkowym filmie. Dbamy o rozsady, które już rosną w naszych domach lub inspektach. Pikujemy te, które tego potrzebują, najczęściej na etapie 2-3 liści właściwych. Przypominamy, że część z nich woli rosnąć w chłodniejszej temperaturze i jeżeli nie ma już mrozów, to do nieogrzewanej szklarni lub pod tunel foliowy można przenieść sadzonki np. takich roślin jak sałata, por, kalarepa i wszystkie inne warzywa kapustne oraz cebulowe. Wpłynie to pozytywnie na ich pokrój, staną się bardziej zwarte, niewybujałe. W cieple pozostawiamy sadzonki warzyw ciepłolubnych, takich jak m.in. pomidory, papryka, bakłażany, szpinak nowozelandzki czy roślin kwitnących, które przeniesione w zbyt chłodne dla nich miejsce wstrzymują swój wzrost i rozwój. W ogrodach przy sprzyjającej pogodzie, gdy jest sucho i najlepiej słonecznie, przeprowadzamy wczesnowiosenne cięcie roślin. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliśmy, przycinamy róże i hortensje. Możemy też przyciąć już trawy ozdobne. Nie jest jeszcze za późno, żeby przyciąć rośliny cierpiące na tzw. efekt płaczu, Ale z nimi należy się już pospieszyć. Dobrze jest to zrobić, gdy są jeszcze w stanie zimowego spoczynku, zanim zaczną w nich płynąć życiodajne soki. Dotyczy to na przykład takich gatunków jak brzozy, klony, graby czy winorośl. Jeżeli już wiemy, że ich przycięcie będzie konieczne, lepiej nie zwlekać. Drugi termin cięcia tych gatunków przypada dopiero na czerwiec lub lipiec. Marzec to też miesiąc, w którym warto już odżywić wiele roślin w ogrodzie. Oprócz bylin i roślin cebulowych, które będą niebawem kwitły, warto nawieść także rododendrony. One będą kwitły od maja do czerwca. Ich pąki kwiatowe zawiązują się w poprzednim roku. Wiosną warto więc zadbać, aby pąki te rozwinęły się w pełni i żeby te krzewy miały na to dostatecznie dużo sił i energii, czyli wody i składników pokarmowych. Rododendrony i azalie to gatunki kwasolubne. Należy więc użyć nawozu typowo dla tej grupy roślin. Może być to wieloskładnikowy nawóz granulowany, gdzie jego każda granulka zawiera potrzebne rododendronom makro- i mikroelementy. Rozmieszczamy je rzutowo pod roślinami, zgodnie z dawkami i opisem, jaki jest na opakowaniu. Odżywianie nawozem do rododendronów warto powtórzyć drugi raz latem, po kwitnieniu, gdy będą zawiązywać kolejne pąki. W domach otaczamy wzmożoną opieką domowe rośliny doniczkowe. Przypominamy, że marzec to czas wznowienia ich nawożenia i już częstszego podlewania. To także czas ich przesadzania, odmładzania i rozmnażania. Odmładzanie przeprowadzamy zazwyczaj poprzez odpowiednie przycięcie rośliny, a rozmnażanie może się odbyć na różne sposoby. Najczęściej poprzez sadzonki wierzchołkowe, sadzonki pędowe, sadzonki liściowe, odkłady lub poprzez podział bryły korzeniowej. Wszystko zależy od gatunku. Ogrodniczych zajęć mamy już co niemiara i odliczamy już dni do wiosny. Zapraszamy więc na kolejny tydzień w ogrodzie już za tydzień oraz do oglądania pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.